Wziąłem udział w największym wydarzeniu ostatniego czasu na polskiej scenie Minecrafta.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Lej go po tej łbie.
Lej go, lej go!
Jest! Jest! W taki oto sposób można nazwać MCTS, czyli łącznie 32 twórców z całkowicie innych kategorii gry, a ja byłem jednym z nich.
Dobrze.
Jednak żeby wygrać Puchar MCTS, musiałem zmierzyć się w 8 różnych konkurencjach, gdzie pierwszą z nich był movement, na którym o dziwo nie poszło mi najgorzej. Nie ma niewidki, co jest?
O.
No właśnie nie wiem czemu, chyba fail.
Ej, dobra, ktoś wziął gwiazdkę, bo widzę.
Ta.
No ja to tutaj ciężko się w ogóle mi poruszyć, jak jest tyle osób.
Plus, plus.
Dawaj, żółty leci pierwszy, żeby w tobie nie stał.
Ej, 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 pamiętacie, co mówiłem przed chwilą? Pierwszą z nich był movement, na którym o dziwo nie poszło mi najgorzej. Kłamałem i poszło nam fatalnie.
Ej, dobra, te drzwi nie są aż takie przerąbane.
No, w sensie wiesz, jak się tu ludzie blokują, to jest dramat.
No.
Dobra, żartowałem, sram na te drzwi.
Nie! <laughs> Na przedostatnim!
Ten jak ten run.
Zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Dobra, 30 sekund lecę. No kurwa, no! Spadłem na pierwszym skoku cały czas!
Zabraknie ci sił w życiu, ale będziesz walczył tak jak o powietrze i o wodę. Kim jesteś?
No i znowu spadłem.
Jesteś zwycięzcą.
Dobra, zrobiłem drabinkę.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Nie, no nie mogę.
Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz żółty.
Wiążę swoich braci i sióstr i wymianą ich.
Dobra. No kurwa!
Więc ja wam oszczędzę cierpienia i udawajmy, że tego parkura nigdy nie było. Kolejną gierką był Deadly Run, czyli tryb z nielimitowaną ilością wełny, gdzie musisz przejść od punktu A do punktu B. Pomimo, że to jest kolejna gra na movement, nie poszło nam tak tragicznie. Ba, a nawet kilku osobom z mojego teamu udało się skończyć tą gierkę.
Ej, mi się chyba uda. Jestem.
A co wy
Pięknie.
Piąte miejsce, piąte miejsce, piąte miejsce.
robicie tą taktykę, że na samej, że się do góry wybudowaliście?
Drugie miejsce. A nie, ósme, co? A dobra, nieważne, upo jestem.
Co?
Ale co, przeszedłeś?
Ósme miejsce. No przyszedłem, ósme miejsce.
Nice.
Nie fokusuj się na hitowaniu, tylko na biegnięciu, bo tak będzie lepiej.
No, kto mnie uderzył?
Dobra, nie, to 20, ja 24.
23.
O, 30.
Nice. To wszyscy skończyliśmy.
Jezus, prawie ostatni byłem.
Ale nie ma co ukrywać, po prostu psychika aktualnie była o wiele lepsza.
Dobra, ja idę na prawo trochę.
No zepchnął mnie jakiś kolega.
Tak, i to jest ten moment, w którym chciałbym, żebyście coś pozostawili po sobie w celu wsparcia mnie, a ja w tym czasie opowiem wam o kolejnym wyzwaniu, czyli TNT Tagu, inaczej zwanym jako Berku, w którym śmiało mogę powiedzieć, że odwaliłem dobrą robotę.
Ej, dobra, jak ktoś dostanie z was trzech, to jest, nie wiem.
Uciekam,
Boże.
To są jaja.
Czekaj, czekaj,
uciekam, uciekam.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
uciekaj, uciekaj. Spadł. Ale dobra, nie widzisz.
No, dobra, dobra, dobra.
Goni cię. Skraca cię.
Broni cię, no i...
Ładnie.
Weź, uciekaj, uciekaj. Uciekaj, nawet się nie patrz za siebie, po prostu uciekaj.
No.
I nie wbiegaj na dywaniki. Odpuścił
Dobra, odpuścił ci, odpuścił.
O, odpuścił, odpuścił.
ci chyba? Nie,
Pięknie.
A jednak nie.
nie, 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 goni. Patrzę, czy jest tu gdzieś gwiazdka obok ciebie.
A jeżeli sami byście chcieli zagrać taki turniej, to w opisie macie linka do fanowskiego Discorda, na którym odbywają się takie turnieje dla widzów, a ostatni nawet miałem możliwość komentowania.
Gra sumo z nim. O, dobra.
O, nice, dobrze, dobrze, idź.
Ładnie, ładnie, Andrzej napluł teraz na niego.
Ładnie!
<laughs> Napisałem mu sio! Nie zrozumiał to.
<laughs>
Gwiazdkę masz na lewo masz gwiazdkę.
Dobra,
O, i
Gdzie na lewo?
Biegnę.
biegnie do ciebie. Biegnie do ciebie Czarek.
Wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj.
Fuck.
Aj.
dał ci co? Przez scaffoldinga.
No, zajmował.
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Dobra, bij się z nim po prostu.
Bij się z nim, bij się z nim, no.
Bij się z nim.
No.
Jak mu dasz, to już...
Nice.
O.
Dostałeś, ładnie.
Oj, oj, oj,
Dawaj, dawaj,
Dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj, dawaj.
oj!
dawaj, dawaj.
Lej go po tej łbie.
Lej go, lej go!
Jest!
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 Dobrze.
Pięknie! Let's go!
Dobra.
A bez kitu one są...
Tak. Zaraz Guliwer możesz dostać, więc podejdź do...
Dobra, nice.
Znaczy, podejdź w sumie.
No, teraz po prostu go goń cały czas.
No.
Po prostu się klep. Bo to jest 50-50.
Tak. Dawaj, wydymasz go.
Masz gwiazdkę za sobą jak coś.
Na slajma wszedł.
Oj, dawaj, pięknie, biegnij.
Nice.
Kurczę!
Kurde!
O
Unlucky.
Ale i tak
nie!
Dobra, ale nice.
Szkoda.
ładnie, i tak ładnie.
I tak zajebiście, najlepiej
Dobrze.
Twoja runda, twoja runda.
z nas.
I uwierzcie, to nie była jedyna moja runda, ponieważ kolejnymi wyzwaniami były pojedynki 4 vs 4, w których śmiało mogę powiedzieć, że daliśmy czadu.
Bomba.
Nice.
Ej, ty, ginę.
Padł, padł, padł!
Zdycham.
Jeden padł, drugi padł,
Zdechłem, zdechłem.
Padł.
drugi padł.
Nice.
Krofix ma zero, Krofix ma zero.
Zabijam go.
On jest po trzech czy czterech krytach ode mnie. Kurde, szkoda, że się wywaliłem.
Nie widzę go.
Pięknie!
Dobra, zabiłem.
Dobra, zabiję.
Gonię Kajciego. Kajci do was zawinął. Kajci ma mało, jak on tak ucieka.
Kuchar padł, kuchar padł.
Zginął kuchar, zginął kuchar.
On mnie goni, ja mam... Pięknie.
Dobra, tripla.
Pięknie!
O, jednak nie.
Nice.
Pięknie.
Oh my god.
Nafta padł.
Zaraz jadam tego kapa. Nice. Bij to do.
Mix mnie bije, Mix mnie bije. Bisu ma mało, Bisu ma bardzo, Bisu padł, Bisu padł.
Nice.
Coś na U pada, coś na U pada.
Zabiłem Kropixa.
Nie wiem, jak się nazywasz.
Zabiłem unikatowego, dobra.
Kropix leży.
O, dokładnie, unikatowy.
Jak masz mało, to
Pięknie!
Ale strefę dostał.
uciekaj.
Nice.
Pięknie!
Ładnie.
Nice.
Następne też było PvP, tylko każdy ma całkowicie inny kit z całkowicie innymi przedmiotami. Ale pomimo tego poszło nam równie dobrze. Zabiłem gościa.
Zabiłem.
Przejmuję.
Pezu ma, znaczy tego na leży.
Saigonek zginął, Saigonek zginął. Przejmuję.
Będzie ostatni.
Zabiłem Feza, zabiłem Feza, zabiłem Feza.
Pięknie.
Dobra, wszyscy, wszyscy.
Wszyscy nice.
Free.
Pięknie.
Dobra, ej, na tym to my dominujemy.
Pięknie, panowie.
Używam potki i się cofam.
Pięknie.
Zginąłem.
Zabiłem Luxa na złuku, zabiłem Luxa na złuku.
Obici są, zginąłem.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
Nie, nie, nie. Jeszcze
Nie, nie,
Nie, kreatorek
kreatorek.
nie, nie.
jest jeszcze.
Zabiłem.
Nice,
Przejmuję już.
Pięknie.
dobra.
Nice. Nice.
O, misnąłem jednego kabłeba.
Jeden pokonany.
Drugi pokonany.
Drugi. Pięknie.
Używam se. Pezi próbował przejąć. Komunizm zwalczam, a nie, to Bisu.
Leży.
Leży.
<laughs> I zostały nam trzy ostatnie gry, czyli Survival Games, Skyfight, Infekcja.
Wszyscy.
Z Survivalem poszło dość szybko, ponieważ próbowaliśmy zagrać jak najbezpieczniej. Unikaliśmy wszystkich pojedynków, ale tylko do czasu.
Przydałoby się tego starczą chociaż jednego zabić. Gapa zjadł co potworek.
Ej, w Kuba dał swojego. Ej, pomocy, w Kubie jestem.
Kubasek pokrycie. Kubasek kobity.
Dostałem mocno od potworka.
O, ale dostałem mocno. O, lamek mnie dociska. Ja mam zero.
A nie, odpuścił mi, odpuścił mi.
Padł, C potworek.
Co potworek leży?
C potworek zginął, C potworek zginął.
Ładnie. Kubasek też jest pokryta.
Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie.
Kubasek też może mieć mało.
Mocy. Lamek pokrycie.
Niebiescy, niebiescy obok, niebiescy obok, niebiescy obok.
Ej, niebiescy, kolejny team, kolejny team, kolejny team, uwaga.
Dwóch krytak.
Uciekamy, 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 uciekamy.
O, dostałem kryta. Mam półtora serca, mam półtora serca. IQQ tu jeszcze jest.
Kurde.
Jestem na hita.
Zabili mnie.
O, ale się mnie przykleił Kubasek.
Pomarańczowi. Za to Skyfight jest nowoczesną wersją Skywarsów, czyli nie ma miejsca na odpoczynek.
Skaczę do ciebie, ci pomagam.
Zginąłem. Kurde, sunąłem się. Przybiegają do was. Zablokujcie tunel jakoś. Dobra, ładnie.
Zabiłem one IQ, zabiłem one IQ.
No, zginąłem.
Zabiłem.
Ładnie. I czarka, czarka, czarka zabicie.
Zabiłem.
Pięknie.
Nice.
No, ale...
Ej, ale dobra, dobra.
No.
Dwóch żyje jeszcze.
A żeby dodatkowo utrudnić rozgrywkę, w późniejszym etapie mieliśmy dosłownie deszcz TNT, który czasami utrudniał nam gierkę.
Strzelać już. Uważaj, Guliwer, żeby ci nie spadło na łeb coś.
Tak, właśnie widzę.
Wędka cię ciągnie.
Guliwer jest.
No. Uważaj, uważaj.
TNT? TNT ci kolejne spadło?
Na placement.
Ej, dobrze, buduj się
Kurczę, nie.
Uważaj.
takimi pojedynczymi się buduj.
Dobra.
A.
A, szkoda.
Zginął, zginął.
Zostałem... A czasami nie dawał szansę na coś więcej.
Nie?
Żyje, stary. Kubasek daj.
Żółty.
Kubasek zabiłem.
Nafta dostał, nafta spadł.
O!
Nice.
Dawaj.
Ładnie, wygraliśmy!
Pięknie!
Brawo.
Dobra, free.
Ale co jest? Jak dużo nas przeżyło w ogóle? I ostatni tryb, infekcja, czyli strzelając z łuku infekujesz przeciwnika, a jego koledzy z drużyny za pomocą butli odrodzenia mogą go uleczyć. Nie będę ukrywał, jako że to była ostatnia gierka, każdy chciał zdobyć jak najwięcej punktów. Przez co cała rozgrywka wyglądała tak. Dlatego pokażę wam tylko finał tej konkurencji.
O nie! O nie! Zerić na prawo możesz przeskoczyć, patrz.
Uuu!
Nie.
W co ja głową przywaliłem w coś?
Nie, nie zaskoczyłeś po prostu.
Nie, ja czułem, że coś przywaliłem.
O, mądrze, Guliwer.
Co ja tu robię na środku? O cholera.
<laughs> Też nie wiem. Kto nie skacze, ten z policji.
Dwójkę tu jesteście. Żółty postaw butlę, jak masz.
<laughs>
Nie mam, nie mam, nie mam.
Aj.
A ktoś...
A to lipa.
Ja miałem, kurde.
Nie można już stawiać.
To na placement.
Zginąłem.
Ta.
Możesz strzelać tylko do innych.
Zabiłem kogoś.
Ładnie.
O, esa.
Ale zielonych nie prześcigniemy.
No.
Ale dobra, fioletowi nas nie prześcignęli chyba.
No co, zieloni? Ja. Nie no.
Różowi nie.
Czwarte?
Ta.
Czwarte! Chociaż to.
No, czwarte.